Yo, siemano, z tej strony Kuba, no i dzisiaj gramy na drugą część na naszym serwerze, na serwerze n1mc. Jak może pamiętacie ostatni odcinek, byliśmy w kopalni. W kopalni też was przepraszam, że nie nagrałam wcześniej filmu, ale po prostu nie miałem, po prostu nie mogłem wejść na ten N1, na ten livestream, na którym nagrywałam i tak trochę nie mogłem wbić. I otwieramy naszą skrzynkę pierwszą. Szanse na co mamy? Co mamy? Dobrze. Dobra. Dajemy RTP. A. Jakiegoś typa nowego. RTP. Kurczę. Nie ruszam się. Lecimy. O. Znajdźmy jakiegoś gracza, a potem zabijmy go. Nie był... Jest mało tutaj graczy. Bo u mnie jest 8:35 i jest 5 graczy. Więc znalezienie to będzie trochę trudne, ale może dzisiaj nam się uda zrobić bazę. Przez tego. Zróbmy dzisiaj bazę. W ogóle, bo baza się przyda. Jest tu otchlan? Aha, nie ma otchłani. No. Jakiś lawakast się tu budował.
Przypalmy to sobie żelazo, znaczy przypalmy sobie tak żelazo, które mieliśmy. Dobra, zróbmy sobie itemy żelazne. Kilofik zróbmy. Dobra, ten... Dobra, jest 6 graczy. Zróbmy sobie siekierkę. I nam tyle jest tak na razie potrzebne. Ale sobie przepalmy do końca. To jest coś. To sobie zróbmy wiadro wody. Tyle nam wystarczy. Czego nie zapomniałem niczego. Jakaś kopalnia, może jakieś żelazo kolejne? Był tu ktoś. To wy mamy bazę czyjąś. Super, mamy czyjąś bazę chyba, albo opuszczoną, albo czyjąś. Ej, dobra, widzowie, mamy czyjąś bazę. Ej, skoro można odebrać. O, to był kilof jakiś, to dam. Dobra, czyjaś baza była chyba zlutowana. Zabrali najpotrzebniejsze rzeczy, ale złoto zostawili. A mi się złoto przyda. Może jakieś diamenty się uda zdobyć.
Dobra. 26 węgla. Diamenty szukamy, widzowie, bo bez diamentów mamy mniejszą szansę na w ogóle walkę jakąś. W ogóle jak ja zdobyłem ten klucz? Aha. Żelazo. Kolejne. Kurczę, nie ma diamentów. Ale widzowie, tak jakby, jak wiecie, że nie było filmu, więc dzisiaj będą 3 filmy jednego dnia, więc będzie to dzisiaj oglądać. 0,2 gracze. To my się wydostaniemy. A tutaj jeszcze nie byliśmy, a tu nic nie ma. Zaraz się wydostaniemy z tej bazy. Albo z kopalni. To było wyjście. <clears throat> Zbudujemy bazę sobie pod ziemią. Pozbieramy sobie, w następnym filmie pozbieramy sobie materiały na bazę. Online 3 osoby. Kaczuszka Gaming. <clears throat> Jakiś domek. Był bardziej domkowy trap, nie wiem. Ale widzowie, na dzisiaj kończymy. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem, by żadne filmy nigdy nie ominęły. Do zobaczenia i cześć.